Zostaw, niech ten czas płynie.
Broń do niego! Głową! Dobrze, brawo! Graj! Gra! Krzysiu, uderz!
To druga taka impreza w przeciągu dwóch tygodni w Wieruszowie, gdzie oprócz dwóch naszych zespołów w tych dwóch turniejach odwiedziło nas szesnaście innych ekip z całej Polski. No radzimy sobie dobrze. Dwa tygodnie temu turniej żeśmy wygrali, dziś jesteśmy w przededniu finału, ale w tym finale nasz zespół gra, także wydaje mi się, że, że szkoleniowo wygląda to, to bardzo dobrze. Myślimy o kolejnej takiej imprezie trzeciej. No my jesteśmy stosunkowo młodym klubem, te środki, którymi, finansowe środki, którymi dysponujemy, troszeczkę ograniczają nas, jeśli chodzi o udział w turniejach gdzieś tam wyjazdowych. Nie mamy tyle tych pieniążków, żeby, żeby, żeby jeździć po Polsce. Staramy się dlatego te ekipy mocniejsze zapraszać tutaj do nas. Póki co to wychodzi. Myślę, że jeszcze pod koniec lutego albo na początku marca kolejna taka duża impreza w Wieruszowie. W dzisiejszym turnieju oprócz dwóch zespołów Akademii Piłkarskiej Wieruszów grają na pewno tak: Centra Ostrów Wielkopolski, Warta Sieradz, W K S Wieluń, Motor Praszka, Wilki Opatów, Pionier Baranów, W K S Wieluń. W sumie tych ekip dziesięć, nie jestem chyba w tej chwili w stanie wszystkich wymienić z pamięci, musiałbym posiłkować się gdzieś tam rozpiską tych spotkań. No niemniej poziom turnieju bardzo wysoki. W finale spotykają się chyba dwa najlepsze zespoły dzisiejszego turnieju, czyli Akademia Piłkarska Wieruszów i M K S Kluczbork, zespół bardzo silny, ograny, dużo bardziej doświadczony od naszego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w finale.
Chodź tu, Michał, chodź tu, Michał! Graj, Krzysiu, nie! Jest teraz! Jest!
Zaraz pójdziemy do domu, zobaczymy Michała, jak będzie grał.
Mam na imię Filip Poprawa, mieszkam w Rakowie.
E, Od jak długo grasz? Jak ci się podoba?
Od dwa lata temu gram.
Jak ci się podoba?
Dobrze.
E, powiedz mi, e, jak oceniasz szanse dzisiaj? Będziecie może któreś dobre miejsce zajmiecie, czy nie?
Nie wiem, które, drugie albo trzecie.
A jak często trenujecie?
Zawsze mieliśmy trzecie albo czwarte.
Przemysław Toboła, jestem z Mieleszyna.
Jak ci się podoba dzisiaj?
No, fajnie.
Jak długo trenujesz?
Ja od sześciu lat.
Od sześciu lat trenujesz. Jakie sukcesy już masz na swoim koncie?
Tak. Tak.
A co między innymi pamiętasz?
Między innymi najlepszy strzelec.
Głuchołazy.
Tak.
Jak ci się dzisiaj podoba?
A dobrze, dotarliśmy do finału, jest fajnie.
Nazywam się Mateusz Grzesiuk, pochodzę z Pieczysk.
Jak długo grasz?
Od ośmiu lat.
Jak ci się podoba? Dlaczego grasz?
Ja jakoś lubię.
E, dzisiaj które miejsce zajmiecie, jak myślisz?
Pierwsze albo drugie. Raczej pierwsze.
Andrzej, nazywam się Andrzej Wonnik i przyjechałem z Olszowy.
Jak ci się podoba dzisiaj?
No dzisiaj jest fajnie, dobra atmosfera i dużo drużyn.
E, jak oceniasz wasze szanse?
No mamy duże szanse na, z- y, na zajęcie pi- piąte miejsce, tego miejsca.
W przyszłości chcesz zostać znanym piłkarzem?
Tak.
A kto jest twoim faworytem?
Robert Lewandowski.
Nazywam się Marcin Szandała i przyjechałem ze Świby.
Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba.
E, jak długo grasz e, w Akademii Piłkarskiej?
W Akademii Piłkarskiej trenuję od około trzech lat, a w piłkę już lubiłem grać, jak miałem cztery lata.
A kto jest twoim faworytem?
Cristiano Ronaldo.
W przyszłości chcesz być znanym piłkarzem?
Tak.